Witaj na kanale Kulinarne Grzeszki. Chciałabym Ci dzisiaj pokazać, jak zrobić kulki mocy z orzechami i awokado. Zapraszam do obejrzenia mojego filmiku. Dziś pokażę Ci, jak przygotować orzechowe kulki mocy z awokado. Do przygotowania kulek będziemy potrzebować garść orzechów nerkowców, garść orzechów włoskich, 2 łyżki miodu, 2 łyżki kakao, pół awokado, 10 wcześniej namoczonych daktyli, 3 garście płatków owsianych błyskawicznych oraz opcjonalnie 2 łyżki brązowego cukru. Więc zaczynamy. Zaczynamy od zblendowania orzechów na mąkę. Przesypuję orzechy do większej miski. Następnie kolejno dodaję awokado, 2 łyżki miodu, 10 daktyli, kakao. Wszystko jeszcze raz blenduję. Po zblendowaniu składników masa mniej więcej ma taką konsystencję. Ja dodam odrobinę brązowego cukru i wsypię płatki owsiane. Jeżeli uznasz, że masa jest zbyt gęsta, możesz dodać łyżkę lub dwie wody bądź wywaru z daktyli.
Moja masa jest wystarczająco lepka, więc teraz będę formować kulki. Kulki wyrabiamy dowolnej wielkości. Dłonie należy zwilżyć odrobiną wody, tak aby masa nie przylegała do dłoni. Tak przygotowane kulki należy włożyć do lodówki, aby masa stężała i była twardsza. Jeżeli podobał Ci się mój przepis, daj łapkę w górę i komentarz. Jeżeli chcesz być na bieżąco z nowymi przepisami, zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję ślicznie, pa!